Witajcie! Możliwe, że zauważyliście, że przez ostatni tydzień, dwa nieco spadła częstotliwość publikacji na tym kanale, ale to dlatego, że byłem na Poland Rocku i tak się składa, że jako człowiek uzależniony od tematu piłki nożnej i YouTube'a również, uznałem, że to nie będzie czas pusty. Uznałem, że to nie będzie czas, w trakcie którego niczego związanego z piłką nie będę robił ani nagrywał. No i efektem tego, co teraz zobaczycie, jest kompilacja krótkich relacji, które codziennie jako wielki pan reporter robiłem z Polandrock Festival. Gadam tam po prostu o piłkowych rzeczach, które spotkałem. Bardzo jest to głupie, bardzo jest to nieśmieszne i niewarte publikacji, dlatego bardzo mocno liczę na to, że wam się to spodoba. Miłego oglądania.
A z piłkarskich wieści to wczoraj widziałem dwie osoby w koszulkach Arsenalu z jakiegoś powodu. Jedną osobę w koszulce Bayernu i tyle akcentów piłkowych na Poland Rocku. Wasz reporter.
Widziałem też jakiegoś młodego człowieka w koszulce Barcelony z Laminem Yamalem na plecach i numerem dziewiętnaście, starym numerem Lamina Yamala. No, krótko mówiąc, na Poland Rocku szanuje się tradycje, odległe czasy i piękne wspomnienia. Nostalgia, wiadomo, przepotężny narkotyk i nawet jeżeli narkotyków na Poland Rocku nie ma, to takie sytuacje się zdarzają. Wasz reporter.
Kochani, kolejne obserwacje. Widziałem dwóch Kylianów Mbappé, nie powiązanych ze sobą w żaden sposób. W przeciągu dziesięciu do piętnastu minut ich widziałem w, w takim odstępie. Krótko mówiąc, mamy jasny dowód na to na Poland Rocku, że jest to najsławniejszy piłkarz wszech galaktyk. Potem widziałem już trzecią na tym festiwalu koszulkę Arsenalu na kimś i to była taka starsza koszulka Adidasa, znaczy Arsenalu, nie Adidasa, z Dreamcastem i z starym herbem i w ogóle. No, jest trochę historii. Jest trochę nie historii, bo jest, była też jedna koszulka Chelsea, którą widziałem. No i to jest niezbity dowód na to, że koszulki Chelsea istnieją. Istnieją również na Poland Rocku. Wasz reporter.
Kochani, widziałem dzisiaj jeszcze jednego młodzieńca, ewidentnie z Temu czy skądinąd, e, koszulce Barcelony takiej, tej niby domowej, ale w, we wzorki Gaudiego. Także nie wiem, jak to traktować. Chyba że fanbaza Barcelony czasami nie ma wystarczająco dużo funduszy, ale ma takie zacięcie, że nawet jeżeli nie ma tych funduszy, to chce się ubrać w barwy klubu. Także to jest, to jest jedno. No a poza tym wiadomo, kto reprezentuje.
Najwięcej, o czym nie wspominałem jeszcze tutaj, zdecydowanie najwięcej e, merchu, który widzimy, to e, dotyczy najwspanialszego klubu Wszechgalaktyk. R K S Hufdu jest tutaj wszechobecne. E, koszulki, szaliki, nawet czapki e, takie zimowe regularnie e, widuję. Dzisiaj tylko chyba cztery. Mm, no, krótko mówiąc, e, no wiadomo, że w związku z tym, że jak rozum lodem skuty, no to trudno uskutecznić jakiekolwiek fajne boruty, to trzeba te czapki nosić. I tyle. Wasz report. Witajcie w kolejny dzień. Dzisiaj widziałem młodą damę, bardzo młodą damę, w koszulce reprezentacji Włoch. Krótko mówiąc, e, piłka nożna nie zginie. Wśród młodzieży również nadal bardzo takiej siedmiu-ośmioletniej jest kultywowana. To na pewno nie jest tak, że stary jej kupił czy coś. E, no, tak żadne TikToki, żadne te, no, psie patrole, tylko piłka nożna. I no, dzięki niej spać nie można, znaczy nie trzeba. To nie jest dobry dzień na to, żebym nagrywał. Wasz reporter. Dzień dobry kochani, kolejna porcja newsów. Dzisiaj widziałem typa w spodniach Ajaxu. Bardzo szanuję. Potem ten szacunek straciłem troszkę, bo się okazało, że to było lustro po prostu i siebie widziałem. Ale poza tym ciekawe rzeczy. Widziałem panią w dresie drużyny Galala, Garale, Galatasaray adidasowym. Także tutaj hipsterka piłkowa jest jak najbardziej obecna. I też, jak to picie piwka i tak dalej, wiadomo z kim się kojarzy. Widziałem pana, który miał nadrukowanego na koszulce Wojciecha Kowalczyka. Nie sugeruję, że pan Wojciech Kowalczyk jest alkoholikiem. Ma po prostu taką opinię na Twitterze. Tak czy inaczej, dużo zdrowia wszystkim wam życzę. Pozdrawiam, wasz reporter. Kochani, kolejny raport. Widziałem kogoś w bluzie Juventusu, także na Poland Rocku są narkotyki, bo to nie ma szans, żeby ktoś taki nie miał ze sobą E P O. Pozdrawiam wszystkich historyków piłki nożnej. Poza tym jeszcze jedna taka jakby zabić klauna, koszulka z temu Barcelony z Messim na plecach, jedna zwykła z Rivaldo, w ogóle złota piłka. W końcu jakaś taka bardziej odległa czyjaś tutaj na plecach. No i też w biegu przeciwko cukrzycy biegł Mo Salah liverpoolowy. Gratulacje, bo chyba dobiegł nawet. No i tyle. Stop narkotykom, stop Juventusowi. Wasz reporter. Kolejne godziny na Poland Rocku, kolejne materiały do zaraportowania. Widziałem jednego młodego człowieka w koszulce Ajaxu, ale takiej nie do końca oryginalnej, nawet powiedziałbym, że nieoryginalnej. A z temu ewidentnie taka, pamiętacie reggae, taką wersję koszulek Ajaxu? No to miał taką na sobie, tylko że z domalowanymi jakimiś tekstami Boba Marleya i samym Marleyem doba zgranym. I kochani, to nie jest tak, że wymagam wydawania wielkich pieniędzy na to, co robi Adidas na przykład, ale No mieszane mam uczucie co do tego i nie jestem w stanie tego jednoznacznie pochwalić. A poza tym jeszcze coś jeszcze gorszego się wydarzyło. Kolejną osobę w koszulce Bayernu widziałem. Taka, co jak Arsenalu koszulka wygląda, z czerwonym kolorem całości i białymi rękawami. Krótko mówiąc, źle się dzieje na Pol'and'Rocku. No i życzę wam wszystkiego dobrego. Wasz reporter. Kochani, dalszy rozwój sytuacji jest taki, że widziałem jedną osobę w bluzie zapinanej meksykańskiej. Spoko, szanujemy, że przyjechali tutaj, a nie do Stanów Zjednoczonych. No i narodowo też później w kolejnym przypadku czarna koszulka reprezentacji Niemiec. I nie, to nie był e, pan Kohut, nie, to nie był też e, nikt, kto z psami kogokolwiek by gonił, ale jakoś tak nie spodziewałem się po prostu. Ale tak na wszelki wypadek łukiem lekkim ominąłem i uznałem, że, że potrzebujecie mieć jeszcze możliwość dostania jakichś innych treści, a żeby to zrobić, muszę zostać niepożartym właśnie przez jakieś owczarki niemieckie. Wasz reporter. Kochani, w tę zimną noc na Pol'and'Rocku nie tylko, nie tylko muzyka i inne takie rozgrzewają. Widziałem dzisiaj jednego pana w polarze Chelsea. Także piłka nożna rozgrzewa nie tylko pasją, ale i też grubym odzieniem. No to tyle. Wasz reporter. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj dwóch ludzi w pełnym umundurowaniu widziałem. Jeden pan był w takiej bluzie ortalionowej zapinanej Bayernu i w spodenkach Bayernu. Trudno, nikt nie jest doskonały. Ale również rzadkie zjawisko, bo może i prawdziwego łabędzia nie widziałem tutaj, ale widziałem kogoś, kto był w takim bawełnianym dresie dwuczęściowym mm, Swansea. I nie był to biały dres, był to dres fioletowy chyba, albo niebieski, albo no nie wiem, jako chłop się nie, nie znam na kolorach oczywiście. W każdym razie był to ciekawy widok, w żaden sposób kpiąco, tego nie mówię, po prostu nie spodziewałem się takich tutaj sytuacji, co pokazuje, że no, że Polandrock jest pude- jak pudełko czekoladek, no wiecie, że nic nie, nigdy nie wiadomo, na co trafisz. Wasz reporter, bo już nie ma sensu do nagrania. Kochani, bardzo dużo się dzieje. Widziałem bardzo młodego człowieka w koszulce Manchester United.
Rodzice od najmłodszych lat pakują dzieciaka w depresję. Bruno Fernandes na plecach, że chociaż tyle, że wyróżniający się na plus piłkarz. Dodatkowo jakiś młody człowiek w koszulce V B Stuttgart. Okej, nie mam komentarza. Fajnie, że taka egzotyka. E, jakiś chłop też szedł w koszulce Napoli. E, chciałem się zapytać, czy by mi nie zrobił pizzy, ale uznałem, że e, tak błyskotliwe poczucie humoru może niektórych, niektórych przerosnąć i mógłbym dostać po prostu w pysk. E, I co jeszcze? I jeszcze dwóch młodych e, e, fanów piłki nożnej z dziewiątkami, jak co widziałem. Jeden to był oczywiście Kylian Mbappé, Real Madrytowy. Krótko mówiąc, kolejny dowód na to, że jest to najpopularniejszy piłkarz wszechgalaktyk. Chłopie, czemu ty mi tutaj coś gadasz? Ja to poważne media robię. Rozkład jazdy, tak. Dobra, skończył pitolić. No i był jeszcze taki chłopak, siedem osiem lat może, w, w pomarańczowej koszulce Barcelony, Luis Suarez. Luis Suarez na tyle dawno już nie jest piłkarzem Barcelony, że to przekonany jestem, że to jakiegoś starszego brata wdzianko było. No krótko mówiąc, piłka nożna spaja pokolenia, z pokolenia na pokolenia właśnie przekazywane są wartości kibicowskie, czy tam barwy klubowe, do których jest się przywiązany. No piłka nożna buduje rodziny, kochani. Wasz reporter. Kochani, kolejne atrakcje. Widziałem dosłownie Legolasa w koszulce Chelsea, białej zresztą. Nie wiem, jak to interpretować, ale prawdopodobnie, jeżeli chcecie robić inscenizację dotyczącą Władcy Pierścieni piłki nożnej, to no to Arsenal powinien być orkami? Czy coś? Nie wiem, może coś straszliwie psuję w lore, ale to nic. Eee, zostawiam to pod dyskusję, bo warto rozmawiać, jak mawiał klasyk. Eee, zostawiam was zatem z tym. Wasz reporter. Kochani, widziałem pierwszego Lewandowskiego Barcelony, ale to mało istotne. Widziałem też Wojtka Szczęsnego w barwach Barcelony, ale też widziałem w jednym namiocie kufel F C Barcelony. Krótko mówiąc, kataloński klub jak zawsze promuje deprawację, czyli papierosy, wiadomo, piwerko, alkohol, wiadomo. Nie polecam i mówimy takim rzeczom nie na Poland Rocku. Wasz reporter. Kochani, przyjęło się, że na tym festiwalu nosi się rzeczy, których się nie szanuje i które można e, potem wyrzucić, które nie wymagają specjalnego dbania o nie, no i bardzo dobrze w związku z tym widać, jakie są te nowe koszulki Bayernu. E, ta nowa domowa koszulka Bayernu na ten sezon była przeze mnie tutaj widziana. To wiecie, ta taka czerwona M na białym tle jakby. E, nic więcej do dodania nie mam. Mm, ciuchy robocze po prostu, ten nowy Bayern, do niczego więcej to się nie nadaje. Paskudztwo. Wasz reporter. Kochani, wasz reporter nadal nadaje.
Dzisiaj widziałem bardzo młodego człowieka, pięć sześć lat może na Poland Rocku, który był w koszulce reprezentacji Chorwacji wyjazdowej z nazwiskiem Luki Modric, Luki Modricia na plecach. Jakby się bardzo mocno postarać, to wydaje mi się, że jakby się spiął Luka Modric i jego potomstwo również, to może to byłby nawet materiał na wnuka dla Luki Modricia. W każdym razie no, kolejny niezbity dowód na to, że Luka Modric jest międzypokoleniową, międzynarodową super gwiazdą i ikoną kultury, ikoną piłki nożnej i tak dalej. Także Tadziunorek Global Superstar. To jest jedno, a z drugiej strony no, jest międzynarodowa reprezentacja. Widzieliśmy już, opowiadałem wam o, <laughs> o Swansea, o Meksyku, tak, i innych krajach. No, e, bluza Benfiki dzisiaj też została odnotowana przez moje bardzo czujne oczy. No, festiwal jest naprawdę faktycznie, tak jak mówię, międzynarodowy. Wasz reporter.
Dzień dobry, kochani. Wczoraj wieczorem widziałem jeszcze trochę piłkowego dobra na festiwalu Polandrock Festival dwa tysiące dwadzieścia pięć. Otóż pojawiły się w końcu polskie kluby i o dziwo pierwsza koszulka z polskiego klubu, ten tutaj koci odbyt to jest przypadek, że się z tym łączy, Polonia Warszawa, wyobraźcie sobie, niesamowita sytuacja, dosyć dziwne. Potem jeszcze widziałem białą wyjazdówkę z ubiegłego sezonu Pogoni Szczecin. To akurat patrząc na to, że Czaplinek jest blisko Szczecina, nic specjalnie szokującego. Dodatkowo trafiłem jeszcze na w końcu koszulkę z Juventusu, czyli szczytu kariery Cristiano Ronaldo, taką pomarańczową wyjazdówkę, zdaje się, jeśli mi pamięć nie myli. No i też chciałem pogratulować Benfice, ponieważ w Pogo na występie zespołu Fear Factory, na którym zrobiłem sobie z gardłem to, co właśnie słyszycie, no, po, tam w środku biegał też gentleman w białej wyjazdówce z jakiegoś, nie wiem jakiego sezonu Benfiki właśnie. Benfica wygrywa w związku z tym Polandrock Festival. Gratuluję. Nagrodą jest to, że w ogóle o tym wspominam. To był piękny czas. Dziękuję, że byliście ze mną. Wasz reporter.
No i to tyle w tym temacie. Wydaje mi się, że chciałbym robić więcej filmów, które troszkę odbiegają od tego, co się zazwyczaj na tym kanale pojawia, czyli jakichś tam omówień bieżących wydarzeń piłkarskich. Niczego nie obiecuję, ale noszę w sercu
Takie chęci. Zobaczymy, co z tego ostatecznie wyniknie. No w każdym razie, jeżeli udało wam się obejrzeć ten film do końca, to bardzo wam za to dziękuję, to jest raz. A dwa, jeżeli nie macie pomysłu na to, jak ten film skomentować, to zachęcam do tego, żeby napisać po prostu Fear Factory jest super. Bo tak się składa, że to mój ulubiony koncert z tego festiwalu. No mniejsza. Dzięki za uwagę. Cześć!